Okej, jak widzieliście w poprzednim odcinku, zostaliśmy tutaj na noc. No jeszcze, jeszcze jedna noc. No teraz już dzień. Zostaliśmy tutaj na noc, żeby grabić nową miejscówę. Sprawdzę, co oni tu mają. Bo chcemy od nich trochę rzeczy. Buciki, by mi spadły buciki. No nie wiem, że tyle tu potworów jest dookoła, no. Co ja im zrobiłem? Chcę tylko pobrać sobie różne materiały. Temu coś... O Jezu, ten jeszcze leży, no spalący się, no to jest dzień. Ale sobie zrobię farmę u siebie. Super. Będę potrzebował wody. Muszę mieć wiaderko. Co, po co ja to biorę? Nie wiem. Może się potok jakiś przyda fajny. Idzie do mnie. No pająk, przecież jest dzień. Dzień jest, chłopie, po co mnie atakujesz? Pokreślnie można normalnie. Tu już byłem, tu byłem. Nie wiem, po co cię ciacham, ale przyda się. Dobra, jeszcze inne domki zostały. Tam coś widzę fajnego. Czy to jest ul, czy mi się wydaje? Ziemniaki. Oho. Dobra, żartowałem. Żartowałem. Nie, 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 nie zabijajcie mnie. Nie. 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 No i zginę. Kurzyłem pszczoły. Eee. Żyję, żyję, żyję. Ale zebrałem coś? Nie, nie. Kwiatków mam od groma. One czekają tam na mnie. Nie uciekły. Część uciekły. Te domki już sprawdzałem, dobra. Tu się to zbierało, coś tu się zbierało tego. Dobra, szukamy innych domków, bo tu muszą być jeszcze jakieś. Nie tylko tamte. O!
Czarna. Tu chyba nie byłem. Tak. No ale jak znam życie, to ja zaraz tu wlepnę. Nie będę cię gonił. Oho, to są pszczoły. Dobra. W tym domku chyba nie byłem. Albo byłem. Zaraz się to okaże. Oni tu nic nie mają. Nie no, po co ja tu... No, o! Żelazo. Zaraz ginę. Żelazo. Jedno. Hmm. Może ten będzie coś miał. Serio? Nic tu nie ma. Ani jednym domku nic nie było. Szansa na ten domek. No, ani jednym, ani jednym nic nie ma. Lipna wyprawa, jak tu nic nie było. Węgiel chociaż pozbieram. Ale się myślałem, że będzie jakieś dużo tego, a tu nic. Dobra. Czy tu coś jeszcze jest? Aha, są. Sporo. Gdzie? Nie, tamten, którym się nie można gdzieś tam... O! Nie, no już myślałem. Dobra, ale już to zbiorę, jak już tu jestem. Nie no, tym tu nie będę kopał, bo to bez sensu. Nic tu nie ma, no. Tam jest żelazo, ale tak wysoko. No dobra, no nie mam żelaza, no muszę tylko w lesie. No. No. Nie robi dla żelaza.
Nie spadło na mnie, dobra. Tak? Dobra. Tu już nic. O, nic już tu nie ma. To chyba trzeba stąd. Albo wejdziemy jeszcze tu. O kurde, ile tam creep... O! Creeperów. Nie ma nic. O, tam jest żelazo? Nie. Nigdzie nie ma tego żelaza. Idziemy się tu kawałek. Żeby obczajkę zrobić. Czy może coś tu znajdziemy ciekawego, czy nie? Nie, tu nic nie ma. Aha, aha, nic nie macie w tej bazie. Tu już patrzą. Czają. Nie, no nie, dobra, spadam. No nie, zostaw mnie. No nie, to już ginę, już wiem. No już debilem będę musiał walczyć. No weź mi pójść pomogę, nie, ha, ha, ha. Dobra, spadam stąd. Nie no. Nie mogę, nie mogę wejść. Idę stąd. Nic tu nie było. Oho. Wracam. Wracam, bo tu nic nie ma. Nic tu nie było, nic ciekawego. Ale trochę się chyba no, no zbierałem. Jeszcze tu zobaczymy. Marchewka. Dobra. Gdzie jest moja miejscowa? Tam? Dobra, to jest to? Za tą górą chyba, zaraz zobaczymy. No co to takiego? Jakieś różowe kwiatki. Zebrałem, co jeszcze? Nasiona buraka, ruda, kulka, o. Dobra, to tam jest mój chata, mój chata, mój chata. Szybko, szybko, szybko. Coś tu po drodze nie będzie. Dobra, pójdziemy. Za tą górą będzie moja miejscówka.
Już kawałeczek, już, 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 już. Cztery kliknięcia spacją. Jest mój dom. Jest, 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 jest. Jak już to jesteśmy na zewnątrz, to jakoś tu ładnie karczujemy. Miał ręce i nogi. No, jakoś tak. Pozbędziemy się przynajmniej tych drewnianych badziewi. Tutaj moglibyśmy tą ziemię jakoś. O, jakoś, o, może być. A mówiłem, że sobie zrobię co? Yy, miejscówę do tego, tak? No, to może tu. Pol-, moje polecko z nasionkami. Tylko nie mam wiaderka. To musiał, to może tu zrobimy. To było dobre miejsce. Ładne. No, tu, tu to zrobimy. No i tu ładnie zasadzimy. Tu też trochę trzeba jakoś to ogarnąć. Tu miał ręce i nogi. No, lepiej już, nie? No i tutaj do, do tego miejsca i, i wypad. I wypad, bo zaraz przylezą potwory. No i tutaj tylko o, do końca sobie to zrobimy. I tutaj gdzieś mieliśmy to płotki. O, wezmę sobie trzy płotki. Raz, dwa. O, no. No dobra, okej. No to widzimy się w kolejnym odcinku. Elo.